Mikołajek. Zabawa w kowbojów. Któregoś popołudnia zaprosiłem do siebie kolegów, żeby pobawić się w kowbojów. Wszyscy przynieśli rozmaite swoje skarby. Rufus dostał od swego taty, który jest policjantem, policyjną czapkę, kajdanki, rewolwer, białą pałkę i gwizdek. Euzebiusz miał stary harcerski kapelusz swojego starszego brata, pas z drewnianymi nabojami i dwa futerały, w których były ogromne rewolwery z rękojeściami wykładanymi taką masą, jak na puderniczce, którą tata kupił mamie, kiedy się posprzeczali przez przypaloną pieczeń, a mama powiedziała, że się przypaliła, bo tata się spóźnił na obiad. Alcest był przebrany za Indianina. Miał drewniany topór i pióropusz, wyglądał jak tłusty kurak. Gottfried, który lubi się przebierać i który ma bardzo bogatego tatę, tata kupuje Gottfriedowi wszystko, co tylko Gottfried chce, był ubrany zupełnie jak kowboj, w spodnie z frędzlami, skórzaną kamizelkę, kraciastą koszulę, duży kapelusz, miał rewolwer na kapiszony i wspaniałe ostrogi. Ja miałem czarną maskę, którą dostałem na tłusty czwartek, strzelbę na strzały i czerwoną chustkę na szyi, stary szalik mamy. Wyglądaliśmy fajnie. Bawiliśmy się w ogrodzie i mama powiedziała, że zawoła nas na podwieczorek. No więc, powiedziałem, ja jestem dzielny Joe i mam białego konia, a wy jesteście bandyci, ale na końcu ja zwyciężam. Ale koledzy się nie zgodzili. Z tym właśnie największy kłopot, że jak się człowiek bawi sam, to jest nudno, a jak są inni, to się ciągle sprzeczają. A dlaczego ja nie mam być dzielnym Joe? Zawołał Euzebiusz. I dlaczego ja nie mam mieć białego konia? Z taką gębą jak twoja nie możesz być dzielnym Joe, powiedział Alcest. Te, Indianin, zamknij się albo cię kopnę w kuper, powiedział Euzebiusz. On jest bardzo silny i lubi dawać pięścią w nos, ale żeby w kuper, to mnie zdziwiło. Chociaż rzeczywiście Alcest wyglądał jak tłusty kurak. W każdym razie, żebyście wiedzieli, że to ja będę szeryfem, powiedział Rufus. Szeryfem! Krzyknął Gottfried. Gdzieś ty widział szeryfa w takiej czapce? To śmiechu warte. To się nie spodobało Rufusowi, który ma tatę policjanta. Mój tata, powiedział, nosi taką czapkę i nikt się nie śmieje. A kto będzie jeńcem? Zapytałem. Gottfried, powiedział Euzebiusz. Przywiążemy go do drzewa sznurem od bielizny. Ani mi się śni, powiedział Gottfried. Dlaczego ja? Ja nie mogę być jeńcem, jestem najlepiej ubrany z was wszystkich. No to co? Zapytał Euzebiusz. Ja mam białego konia i też się bawię. Ja mam białego konia, zawołałem. Euzebiusz był wściekły, powiedział, że to on jest białym koniem, a jak mi się nie podoba, to zaraz znowu oberwę po nosie. Spróbuj tylko, powiedziałem. On spróbował i udało mu się.
Nie ruszaj się, synu Oklahomy, krzyknął Gottfried i zaczął strzelać do wszystkich. A Rufus gwizdał i wołał. Tek, tek, ja jestem szeryf, tek, tek, wszystkich was zaaresztuję. Alcest trzasnął go toporem w czapkę i powiedział, że go bierze do niewoli. A Rufus się obraził, bo gwizdek wypadł mu w trawę. Ja płakałem i mówiłem Euzebiuszowi, że jestem u siebie i że już go nigdy nie zaproszę. Wszyscy krzyczeli, bardzo było fajnie i pysznieśmy się bawili. A potem tata wyszedł do ogrodu, nie wyglądał na zadowolonego. Co to za hałasy, dzieci? Czy nie potraficie się grzecznie bawić? To przez Gottfryda, proszę pana. On nie chce być jeńcem, powiedział Euzebiusz. Chcesz w zęby? Zapytał Gottfryd i zaczął się bić, ale tata ich rozdzielił. Dzieci, powiedział, pokażę wam, jak się trzeba bawić. Ja będę jeńcem. Strasznieśmy się ucieszyli, mój tata jest fajny. Przywiązaliśmy tatę do drzewa sznurem od bielizny. Właśnie kończyliśmy go wiązać, kiedy zobaczyliśmy, że pan Blerdo przeskakuje przez płot do ogrodu. Pan Blerdo to nasz sąsiad, który bardzo lubi przekamarzać się z tatą. Ja też chcę się bawić, będę czerwonoskórym dzikim bawołem. Idź sobie, Berdo, nikt cię tu nie prosił. Pan Berdro był fantastyczny. Stanął przed tatą, skrzyżował ręce na piersiach i powiedział: Niech blada twarz poskromi swój język. Tata chciał się uwolnić ze sznura i robił przy tym ogromnie śmieszne miny, a pan Beldo zaczął tańczyć dookoła drzewa i wydawać wojenne okrzyki. Strasznie chcieliśmy patrzeć, jak się tata i pan Berdo wygłupiają, ale nie mogliśmy zostać, bo mama zawołała nas na podwieczorek. A po podwieczorku poszliśmy do mojego pokoju bawić się elektryczną kolejką. Wcale nie wiedziałem, że tata tak lubi bawić się w kowbojów. Kiedyśmy wieczorem zeszli do ogrodu, pan Bredo dawno już nie było, a tata przywiązany do drzewa krzyczał i okropnie się wykrzywiał. To fajne, jak ktoś potrafi się tak bawić sam ze sobą.